I witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Drakensang The Dark Eye. O, siedzimy w dziwnym miejscu, chyba tam gdzie skończyliśmy, czyli przy naszym bossie, który na nas czeka. Musimy naostrzyć broń. Po pierwsze, jak tego nie zrobię, to na pewno zginiemy. Muszę się uzbroić w cierpliwość, że zginę pięć tysięcy razy. Jest osełka. Osełka?
Aye.
Ozełka. O, z, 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 z.
Listen up, everyone.
I tu, i ty nie masz broni, ha, ha, ale świetnie, świetnie, dobrze.
It's me then.
Zaklęcie, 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 tu.
What was that chant again?
Nie mam pojęcia, czy wygramy, wręcz odwrotnie, jestem przekonana, że to będzie katastrofa. Ale co robi wiara? Oczywiście ze mną siedzi gość niby specjalny. Znaczy niby specjalny, jest specjalny, ale go nie słychać oczywiście. Czy mój chłopak, ale nie, nie będzie brał udziału w tym. No dobra, no idę ginąć, no. I się palę, i jest fajnie, i w ogóle, i o matko święta. Stańcie tu, stańcie tu, nie! Mamo! Mamo! Yes. Dobra. Przestańcie się palić.
Hmm?
Przestańcie się palić.
Horaxis Draconis!
Dzięki. Oj. Nie wiem, ile będę nagrywać. Nie mam pojęcia. Aż pokonam tego, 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 tego przerośniętego, tego, tego.
In Nada's Nor.
O ile to w ogóle wyjdzie. I
Horaxis Draconis!
jakbyś mógł się trochę pospieszyć, to by było fajnie.
What was that chant again?
On nie jest szybki. Dobrze, zapiszemy grę. I, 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 i idziemy dalej. Nie, nie tobą, tobą.
A Cyclops skeleton.
Ole, ole, nie, pomocy, nie, nie.
Armor smash this beast to pieces for Kadandra.
Ole, masz stopy. U, stopa. Stopa, stopa. Dobra, dosyć tego. E, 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 nie wiem, jak mam to zrobić. Zaraz tu przyjdzie tysiąc grolmów o tych małych, kochanych i wspaniałych. Suń się, suń się. Jak ja mam go zabić?
<laughs> On jest dosyć szybki, no bo jest, no, duży. Nawet jeżeli byłby powolny, to jego kroki są jak naszych dziesięć. Jeden krok to naszych dziesięć.
Fascinating. The must have mastered the dance and the undead Cyclops.
Mamo! Mamo! Szybciej! Nie! Mamo! Dobra. Wkurzyłam się. Tu.
Oraxis Draconis!
A reszta, reszta. Czyli ty, ty i ty. Nie to, to.
For Amazon pride.
To.
Aye!
Nie. Tu.
Listen up, everyone.
Tu. Tu. Już. Spróbuj go zabić. No może go pokonamy. Może jutro, może pojutrze, może kiedyś. A może w ogóle. O nie, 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 nie. Nie. Nie, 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 nie. Powiedziałam nie, to znaczy nie. Że możesz się bić teraz dalej. A i ty...
It's me then.
Jak to nie masz many? Co to znaczy nie masz many? Mamo? Mamo? Nic z tego nie kłam. Nie! Dobra, mm, Forgrim, Forgrim! Bez sensu. To jest bez z... sensu. Włączyłam coś nie tego. Bez sensu. Nie. Tu się masz bić. Dlaczego nie mam wytrzymałości?
I'll take care of that.
Dlaczego? Dlaczego, dlaczego? Wypij. Ktoś się podłączył. Gdzieś, nie wiem gdzie, na Skype'ie, nie wiem.
It's me then.
A ty zrób coś ze sobą. Ogarnij się. Łaski swojej. Nie.
Drink blood, my sword!
Tu. O nie, Forgrim padł. Forgrim!
Let me do that.
Dlaczego się położyłeś? To jest na straty to. Nie, jeszcze Setlinia padła. No mamo. Chyba tego nie przeżyję. Mam takie głupie wrażenie. Co to wiem. Spróbuj rzucić zaklęciem.
Prima metum balam!
O rany Julek. Nie! Nie, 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 nie. No świetnie. No to czekajmy, no. Może cudem przeżyjemy to, chociaż nie wydaje mi się. Ktoś może wstać? Wstawaj, wstawaj! Nie, nie. Wstań! Wstań, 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 wstań. Powiedziałam wstań, nie połóż. Dobra, nie, to nie wyszło. Nie, to, to bez sensu było. To, to, to było coś... Bez komentarza. Nie było tego. Tego nie było w ogóle, nie widzieliście tego. Wytnę się, wytnie się, to się wytnie. Bez sensu, co to miało być. Jak ja taką drużyną miałam pokonać jakichś wrogów w ogóle? Ej. Chyba będę musiała jakieś zaklęcie użyć. Albo... Albo nie wiem. Może powinnam... Coś... Nie, nie, nie mam pojęcia, nie, nie wiem. Nie mam pojęcia, bo tak, osełki użyłam, zaklęć użyłam.
Nie wiem, nie wiem. A wiem, może, może, może. Chociaż nie wiem, czy to nie będzie marnowanie eliksiru. Co ten eliksir robił? Efekt plus trzy do wszystkich atrybutów na dziesięć minut. Ta legendarna mikstura wielkiej mocy daje pieniądze. No to co? Wypijamy to? Jesteśmy dzielni, odważni, wypijemy to.
Listen up, everyone.
Może przeżyjemy. Jakimś cudem. Ej, a gdzie jest drugi? Było ich więcej. Mamo? Moment. Tylko jeden mi został? Nie, tu są. Tu? Nie, no dobrze, nie no. Uff. Jakby tego się, jakby się nie znalazła, jakbym zgubiła te eliksiry, to dopiero by się działo. Tu. Dobrze. Nie, jeszcze. Albo i nie. Yy, to. Yy, a nie, nie. Skup się, kobieto, no. Tu. I tu.
Good choice.
Raz. I dwa. I ho, ho. Ho, ho, ho. Zapiszmy tu. Zapiszmy tu. Idziemy. Go, go, dobra, wystarczy. Scenka mi jest niepotrzebna.
Cyclops skeleton. In the name of Geron, let's smash this beast to pieces.
Nie, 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 nie. Dobra. Okej.
By Rondra.
Zamknij się.
For Amazon pride.
Yy, tu. Tu. A ty się trochę odsuń.
It's me then.
Odsuń się. Dobrze. Gdzie to jest? Tu. A jeszcze powinnam żywiołaka przywołać.
Magica Perturbatio.
Trudno, no.
Fascinating.
No.
Master the darkest magic art.
Rzucaj to zaklęcie, a nie się wałkonisz.
Dead Cyclops.
Konisz, wałkonisz. Raz. Dwa. Trzy. Nie wiem, czy jak użyję eliksiru leczenia, to ten drugi się nie zneutralizuje, czy już nie będę mogła go użyć. Nie wiem. No pokonajcie go. Gdzie mam guzik? Mm, może tu. I też tu.
I'll take care of that.
I Forgrim też by się przydało, żeby coś robił. Nie, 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 nie zajmujcie się innymi. Jego, jego. A ty, Joust, dlaczego leżysz na ziemi? No, tak dzisiaj nau nauczyciel na chemii. Nagle mu, by the way, co to ma być w ogóle? Zaczął po angielsku do nas bredzić, chwaląc się, że zna jakieś słowo.
Stands by his word.
Tak samo ja teraz zacznę, będę bredzić. Nie, nie to. Nie, nie to. Tutaj. A ty upadłaś, a no tak, oczywiście. Jak co, co innego, no co tu można robić przecież? Nie można nic innego robić. Mm, napij się. Napij się, chłopie! Nie ma, są strac- nie masz nic do stracenia, tylko życie. I ty też się czegoś... Nie, ty jesteś nieprzytomna. Aha, no tak, super, świetnie, no po prostu genialnie. Mm, dawaj. Bie... Bierz. Pij, kobieto, pij!
I ty rzuć zaklęcie. Dobra, zginie, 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 zginie. Patrzcie, zostało mu siedemdziesiąt trzy punkty życia. On nie żyje, on zginie, ja mu nie dam żyć. Gdzie jest eliksir? Pij, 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 chłopie, na zdrowie, pij. Nie zdążył.
Let me do that.
Nie przeżył. Mamo! Jak znowu zginę, to, to się pochlastam.
Listen up, everyone.
Kobieto, bij się. Proszę was, proszę wszystkich o wysłuchanie mojej prośby. Zostało piętnaście punktów życia. piętnaście, czternaście, trzynaście, zero. Już, nie żyję. A teraz musimy zabić tych małych grolmów. Ej, weźcie coś, coś nim jest. Czaszka cyklopa, po co mi to? Po co mi czaszka cyklopa?
Let me do that.
Dobre pytanie. Mm, co to? Co to, co to? Spal go.
Oraxis Draconis!
I... I spal go? Ale no... Mamo, zaraz mi wszyscy zginą.
Listen up, everyone.
Nie, nie, dobra, wycofajmy się, wycofajmy się! Wycofać się, wycofać się, bo pokonaliśmy cyklopa, ale zaraz zginiemy przez hordę dziwnych, beznadziejnych, chorych w ogóle grolmów. A nie chcę tego. Nie chcę ginąć. I don't wanna die! Die, die, die. Gdzie jest reszta mojej drużyny? Moglibyście się tu przenieść. Bo będą mnie gonić do nie wiadomo jakiego momentu. Gdzie, gdzie są? Gdzie są w ogóle wrogowie? A, oni idą po schodkach. No świetnie. Tego mi tylko brakowało, żeby szli po schodkach. Chodźcie tutaj, no. Przecież się nie da. O, zaciął się! Zaciął się, zaciął się! Wreszcie coś się dzieje. Rzućmy zaklęcie.
Was that chant again?
Może go zabiję w ten sposób. Tak samo walczyłam ostatnim razem, więc teraz też tak może by to wyglądać. Pasuje mi to nawet. I dostają doświadczenie, mimo tego, że wszyscy są nieprzytomni. Patrzcie, ludzie.
Magica Perturbatio.
I uczcie się. Ej, ej, bo oni się tu zbliżają. Odsuń się. Nie ten guzik. Yy. No, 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 no. Zabij go! Nie mogę wcelować, no. Tu! Trafiasz? Dziękuję. Ej, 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 no co się zastanawiasz pół godziny nad tym, czy strzelić, czy nie? Masz jakiś problem? Chyba masz. No. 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 No, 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 ile można, no. A w mordę jeża mam wszystkich ich zabić? Przecież to jest... Będzie trwało wieki. Mamo. O. Mamo, ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. Jak ja mam zabić sześciu, albo sześcioro, sześciu grolmów? Załóżmy, że dobrze to odmieniam. Pięć, yy, znaczy tak w krótkim czasie, no.
Prima metum Balam!
Pięć minut może nie. Rzucaj zaklęcie, zabij go! Zabij go! Jemu też się życie regeneruje, więc byłoby dobrze, jakbyś go zabił.
What Was that chant again?
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, szybko, szybko, szybko. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Gdzie on jest tutaj? Strzelaj! Strzelaj! Facet! On facet, strzelaj! Co za człowiek. Ile można? Szybko, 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 szybko. Dobra, nie wiem, czy ja go zabiję kiedykolwiek, kogokolwiek i gdziekolwiek. No ale może jakieś szczęście przypadkiem nas trafi.
Prima me tum balam.
Jest. Nie, nie, żyje. O rany, Julek, Julek, Julek. Ale go wcięło. No chodźcie tutaj na górę. Może zapomnijcie o mnie po drodze. Proszę was o to. Byłoby dobrze. Yy, yy, zostawcie mnie. Yy, możecie mnie zostawić w spokoju? Mamo? Mamo! To jest niewykonywalne. Przecież ja ich nie pokonam wszystkich. Jest za dużo. Gdzie jest jakiś ten słaby? Tu.
Magica perturbatio.
I go zabijesz, czy mam czekać pół godziny? No nie. Ja zaraz to wytnę, wiecie co? Zaraz się poddam i to wytnę. Nie ma sensu, że się gapili się, jak zabijam jednym człowiekiem gromadę grolmów. O nie, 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 o nie. O nie, nie zgadzam się. Nie zgadzam się. To nie ma tak wyglądać. Gdzie jest ktoś? Tam jest. Słabszy. Chyba to wytnę, wiecie co? Nie ma sensu, żeście się na to patrzyli. Na tę katastrofę na lotnisku. Ile nagrywam? czternaście minut. czternaście minut, dobra. Yy, mm, mm, to dojdę do piętnastu i robię cięcie. Haha. Będziecie mieć odcinek polegający na ganianiu grolmów.
What was that chant again?
No. Rzucaj zaklęcie. Rzucaj zaklęcie. Rzucaj, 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 rzucaj. Ale emocje, tak, wiem, to normalnie już myślałam, że trudniej będzie z tym szkieletem, a okazuje się, że jeszcze trudniejsze są grolmy. Są grolmowie albo są grolmy. W zależności, czy są bardziej... No tak, no wiecie, o co chodzi. Nie mam już zaklęć, ale super. A przecież mam, moment, chwila, moment. Gdzie mam miksturę tę, właśnie tę. Jeszcze, jeszcze, gdzie są? Mm, mam czkawkę. No już teraz po prostu w pełni jestem szczęśliwa. Nie dość, że grolmy to jeszcze nie mam... Mam czkawkę, mam, nie mam czkawki, tak, mam, nie mam, mam, nie mam czkawki. Uuu, nie, nie, nie. Yy, yy, yy. Weź zawołaj żywiołaka, co? Ale nie wiem, czy chyba on przeżyje długo? Czy ten żywiołak długo wytrzyma? Podejdźmy tutaj. Podejdźmy tu. Weźmy żywiołaka.
Magica perturbatio.
Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. Bardzo dobrze. Nie, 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 zostaw żywiołaka, niech sobie biega. Niech się bije. A ty rzucaj zaklęcia w tym czasie. A, mogę rzucić... A, mogę rzucić zaklęcie po prostu.
No tak, ale ich nie widzę teraz. O Jezu. Gdzie oni są? Nie, nie, żywiołak, zostań tam, zostań tam, zostań tam. I rzuć zaklęcie.
Prima metum balam.
Dawaj, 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 dawaj. Raz, dwa, trzy. Żywiołak, nie gin. Tylko nie masz się zginąć. Jak zginiesz, to się nie pozbierasz. Ło, ale cios! Ło. Nie, no teraz to się rozpadną na kawałeczki, nic z nich nie zostanie. I ja tego dopilnuję. Chodźcie tu. Chodźcie tu. Rzuć zaklęcie.
What was that chant again?
Nie wiem, czy zdążysz, ale rzucaj zaklęcie. O ile łaska? Z łaski swojej rzuć zaklęcie. Szybko, szybko, szybko. Mamo, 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 szybko. Szybciej z tym zaklęciem. Odsuń się, odsuń się. Dobra. I nawet dobrze. O nie, jeszcze duch się dołączył do nich wszystkich. Dobra, rzucę jeszcze raz to zaklęcie.
Magica Perturbatio.
No, rzucaj, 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 rzucaj. Rzuć, rzuć, rzuć zaklęcie. Dobrze. Może wreszcie zginął. No, tak mi się podoba, tak mi się podoba. To mi odpowiada. Nie wiem. Tu. Go. Szybciej. Co ty robisz? Miałeś rzucić zaklęcie, a nie strzelać do nich z łuku. To za cierpliwość. Taką cierpliwością się wykazuje.
Voraxis Draconis!
Hmm, hmm, hmm. No. Mordy jeża kopanego. Przecież tak się nie da!
Prima metum balam.
Co za drużyna? Z kim ja się zadaję? To miało tak wyglądać. Celuj, celuj. Gdzie on jest? A, tu.
What was that chant again?
Teraz cię duch zabije, no. Duch, który chodzi w kółko. Rzucaj zaklęcie, żołdź zaklęcie i uciekaj. Dziękuję. A ten żywiołak jeszcze żyje. O, to ciekawe. Trzeba zabić tego ducha. Więc jakbyś był szybki, to by było nieźle. Cioch. Troch. Jak mogłeś nie, jak, nie, nie trafiłeś? Nie, to jest żart. Jak mogłeś nie trafić w dół? Znaczy, no właściwie to nawet logiczne, że nie trafiłeś w ducha, ale to mi się nie podoba. Czy ty się z kimś tam bijesz? Tam ktoś jest jeszcze? Chyba nie. Albo i tak. Who knows? Ktoś mi robi właśnie, ktoś mnie gilgocze. Zacznę się zaraz śmiać. Nie wolno gilgotać sobie podczas nagrywania. No. Zabij ducha. Zabij ducha. Tak jest! Nie żyją, nie żyją, nie żyją. Ale ktoś jeszcze żyje? Nadal mam, że mnie ktoś atakuje. Kto mnie atakuje?